Witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo krótki odcinek, bo, bo chciałabym Wam pokazać pokrótce dach, który mamy już ułożony. Tutaj prawie, mówię prawie, bo nie jest skończony. Zaraz Wam pokażę z przodu. Oczywiście brama garażowa też już jest, ale to później miała być odcinek z oknami, o kosztach, lecz tutaj na potrzeby widzów nagrywam dachówkę, żebyście zobaczyli, jak ona się komponuje. No jest piękna, mi się podoba, ja się zakochałam od razu. Ładnie powiem Wam, że komponuje nam się z oknami tutaj. Mm, o, i tutaj będzie kawałek niedokończony, co pokrótce Wam dalej pokażę, już bardziej jest y, ten dach zrobiony. Brakło nam tutaj dachówki, musieliśmy paletę dachówki zamawiać, lecz ciężko tu było, bo nigdzie u nas w pobliżu nie ma tej dachówki. Nigdzie. Więc musieliśmy aż ją zamawiać z Opola. Z bliska dachówka prezentuje się tak o. Mi się podoba bardzo. Jest taka, jaką chciałam. Na potrzeby filmu spięłam się na rusztowanie, <laughs> a mam lęk wysokości, więc to nie było takie proste. Nasza dachówka, tak jak już wiecie, Monza Maduro Roben z jedną falą. Tak, tak się prezentuje. O, koło widzicie, błoto, błoto i błoto. A więc to wygląda tak. O, i tutaj Wam opowiem o Struktonit. Kupiliśmy go z Allegro. cztery pięćdziesiąt bodajże za sztukę. Już dokładnie nie pamiętam, ale też akurat nam się udało, także kolor brązowy i nam podpasowało tutaj pod dachówkę okna rynne i wszystko, co jest związane też z dachem. A tutaj kolejny dzień słoneczny. Chciałam Wam pokazać, jak się również dachówka prezentuje w słoneczny dzień, bo tam mieliśmy bardzo pochmurny dzień. Tu po części już mamy też rusztowanie ściągnięte, więc, więc już tutaj widzicie, jak to się prezentuje. Oczywiście mamy jeszcze jeden problem, bo nam znów braknie dachówki, więc zamówiliśmy paletę całą, a się okazało, że jeszcze jakieś pojedyncze sztuki nam zabrakną i znowu musimy domówić ze minimum sto sztuk. To chyba na tyle w tym filmie. Proszę o lajki i suby i do następnego.